Cześć, siemano, tu Super Coder, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zoptymalizować panel sterowania Nvidia, żeby uzyskać jak największą wydajność w grach. Zaczynajmy. Więc pierwsze co, jeżeli już sobie otworzymy ten panel sterowania Nvidia, to wybieramy ustawienia trzy D. Ale zaraz, jak ten panel otworzyć? Na pulpicie klikamy sobie prawym przyciskiem myszy. Jeżeli mamy Windowsa jedenaście, pokaż więcej opcji i tu będzie panel sterowania. Natomiast w Windows dziesięć takiego czegoś nie będzie i od razu będzie można kliknąć panel sterowania Nvidia. Jeżeli panel nam już się otworzy, us-, wchodzimy w wyreguluj ustawienia obrazu, korzystając z podglądu. Stosuj preferencje użytkownika i tu podkreślamy, czy chcemy jakość, czy wydajność. Ja chcę wydajność, bo zależy mi oczywiście na wydajności. Tutaj następnie funkcja ustawienia, skalowanie obrazu wyłączamy, aczkolwiek skalowanie obrazu może pomóc Wam przy już naprawdę słabych gra-, kartach graficznych, jakichś starych bardzo G T X-ach, ale przy nowszych kartach graficznych już to nie będzie aż tak potrzebne. Bieżąca metoda Vulkan OpenGL automatycznie, CUDA procesory graficznie wszystkie, jeżeli macie więcej niż jeden, ja mam tylko jeden. D S R gładkość wyłączamy, D S R współczynniki też. Filtrowanie anizotropowe wyłączamy, filtrowanie tekstur, y, jakość, no to oczywiście wysoka wydajność. Filtrowanie tekstur ujemna kompensacja zezwolamy, filtrowanie tekstur op-, optymalizacja anizotropowa włączamy i optymalizacja trójliniowa też. Karta graficzna renderująca OpenGL, no to najlepsza karta, jaką macie, jeżeli macie oczywiście więcej niż jedną. Maksymalna częstotliwość wyświetlania klatek, no to to sobie wyłączamy, no chyba że macie monitor na przykład sześćdziesiąt herców powiedzmy i wtedy ustawiacie sobie na przykład sto pięć, sto pięć klatek, żeby jednak jakiś zapas był i wtedy jakby karta graficzna nie musi się aż tak męczyć, no ale wiemy, że im więcej kla-, klatek się generuje, no to tym szybciej działa karta graficzna, dlatego ja to wyłączam. Optymalizacja wątkowa wyłączamy, potrójne buforowanie włączamy, preferowana częstotliwość odświeżania najwyższa dostępna, rozmiar pamięci podręcznej jednostki cieni, tutaj domyślny sterownika, synchronizacja pionowa to jest takie coś, że jeśli macie takie śmieszne wcięcia w, y, na przykład w grze, no to, to wam to jakby zagłusza, wyci-, te, te wcięcia jakby naprawia. Ale to też, y, pobiera zasoby karty graficznej i może wpłynąć na wydajność w grze. Dlatego ja to wyłączam. Tryb niskiego opóźnienia wyłączamy, ponieważ on też zabiera trochę energii. Tryb zarządzania energią, no to oczywiście najwyższa wydajność. Wirtualna rzeczywistość, zmienne próbkowanie wyłączamy. Wstępne renderowanie klatek, mm, wirtualnej rzeczywistości jeden. F X A A wyłączamy, przezroczystość wyłączamy, tryb wyłączamy, ustawienia brak.
Wygładzanie krawędzi y, z próbkowaniem wielowątkowym, wielu klatek, przepraszam, wyłączamy. Wygładzanie krawędzi, korekcja gamma włączamy, zamknięcie środowiska wyłączamy i zgodność z Open G L G D I oczywiście włączamy. Tutaj macie, tutaj właściwie już to nie będzie wpływać na wydajność, ale tutaj macie kart-, y, właśnie tutaj macie kartę, która po-, pozwala Wam wybrać Wasze ustawienia do panelu sterowania Nvidia. Y, oczywiście to będą kolory, które będą Wam się wyświetlać po prostu na ekranie. No dobrze, ale my teraz przechodzimy do jeszcze jednego kroku. A mianowicie większość lu-, ludzi, którzy korzystają z kart graficznych GeForce, R T X lub G T X, kart Nvidia po prostu, ma taką aplikację jak GeForce Experience. W-, tutaj w tej aplikacji mamy takie coś jak sterowniki. I tutaj mamy takie, tu, to, takie trzy kropeczki i klikamy to. Tutaj mamy sterownik Game Ready, który zapewnia najlepsze wrażenia w trakcie grania. Sterownik Studio, najlepsze wrażenia w kreatywnych aplikacjach. Wybieracie sobie, który sterownik Wam bardziej odpowiada, aczkolwiek sterownik Game Ready automatycznie Wam powiem, że czasami po-, może gorzej działać w grach niż sterownik Studio, no i nawzajem. Ja akurat wybieram sobie sterownik Game Ready. Jeżeli mamy tutaj jakiś nowszy sterownik, no to oczywiście, jeżeli nie mamy najnowszego, to pobieramy. Jak widzicie, mi się tu teraz pobiera sterownik bardzo szybko. Jak widzicie, mam już po-, pobrany sterownik. Dobrze, co dalej? Mamy tutaj jeszcze jeden w tym GeForce Experience krok, który, od, któ-, przed którym Wam bardzo Was przestrzegam. Popatrzcie. A mianowicie na przykład włączę sobie Fortnite, szczegóły i tutaj mamy bieżące. To są moje ustawienia, przy których mam sto sześćdziesiąt pięć F P S-ów stałe. Jak widzicie, jeżeli będę chciał zoptymalizować, to będę miał takie ustawienia. Więc tutaj Wam mówię, żeby automatycznie nie optymalizować za pomocą tego, ponieważ to po prostu Wam tylko zmniejsza F P S. No dobrze, więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków z optymalizacji czy z czegoś takiego, y, technicznego, no to zachęcam Was do zasubskrybowania, zalajkowania tego filmu. Ja już się z Wami żegnam, do następnego odcinka.